Ogólnie teraz nie ma nic skomplikowanego, by zostać hipnoterapeutą, jak i zostać kimkolwiek innym w jakiejkolwiek innej dziedzinie, ponieważ teraz jest bardzo wszystko medialne, rozpowszechnione w internecie, można uzyskać certyfikat, dyplom i wszystko oprócz normalnych kompetencji, które uzyskują się w naprawdę dobrych specjalistów i w tylko naprawdę nielicznych instytucjach. Ja nie mogę wypowiadać się za wszystkich, ja mogę wypowiadać się za siebie, ale ja zajmuję się precyzyjnym kształtowaniem dobrej jakości nauki hipnoterapeutów i prowadzę ich od samego początku, od samego, grubo mówiąc, zera, od kursu podstawowego, gdzie przychodzi człowiek i oprócz samego słowa hipnoza nic więcej o tym pojęcia nie ma. A po szkoleniach, które mają za sobą kilka stopni, ponieważ człowiek powinien na początku nauczyć się opanować pewien stopień, opanować pewne nawyki. Nie wszystko naraz, ponieważ to też musi wprowadzić się w jego życie, te umiejętności, które powinny być oparte na praktyce. Człowiek nabiera doświadczenia. Ja pomagam temu człowieku nabrać tego doświadczenia, nie tylko technicznie i merytorycznie, nie tylko teoretycznie, ale również wprowadzać to wszystko w swoje kompetencje. I później im większy stopień zaawansowania, zrozumienia hipnozy, im więcej poszerzamy spektrum pracy z hipnozą, z hipnoterapią, im więcej dotykamy głębszych i mocniejszych elementów psychiki, tym więcej człowiek poszerza swój zakres możliwości hipnotyzowania, możliwości rozwiązywania bardzo wielu problemów. I ten zakres ja poszerzam o zrozumienie elementów neurologii, biologii, anatomii, fizjologii oraz też pracujemy z pamięcią, poszerzamy zakres pamięci, pracujemy z wyobraźnią, z kreatywnością samego terapeuty, żeby on mógł znaleźć rozwiązanie w każdym przypadku. I ja również nieustannie sam się szkolę i doszkalam. Uważam, że nie ma granic i nie ma jakiegoś poziomu, który należy osiągnąć. Trzeba cały czas rozwijać te umiejętności, by stawać się coraz lepszym.